Witam wszystkich, z tej strony Pilarz Amator. Słuchajcie, moi drodzy widzowie, no kurczę, powiem wam, że mam takich wspaniałych widzów, że mnie nie przestaną zaskakiwać. Ja nawet nie wiem, co mam powiedzieć. Kurczę, dzwonek dzisiaj wyrwał mnie z przygotowań śniadania dla brata. Idę zobaczyć, kto tam się dobija. Kurier przyjechał. Mówię, kurczę, <laughs> wiem, że zamawiałem nowy czajnik, bo stary się przepalił, ale to mówię, w niedzielę zamawiałem. Jak? Niemożliwe, nie? No to kurczę, najdalej wtorek, środa przyjdzie. Tak, proszę, kurczę, no aż widzicie, aż mi się język plącze. Aż mi się język plącze, a mi się rzadko zdarza, żebym zapominał języka w gębie. Kurier InPostu przyjechał z kosą. Nikt nie chce się przyznać. Wiem tylko, który łobuz to koordynował, ale nic więcej nie chcę powiedzieć, komu zawdzięczam ten wspaniały podarek. Zostało to zamówione na moje dane. Jest już w tej chwili kilku widzów, którzy znają moje dane i pełne imię, nazwisko i adres, więc nie jestem w stanie namierzyć. Tym bardziej, że ktoś też mógł poprosić zwyczajnie osoby, które mnie dobrze znają, o moje dane. Mam nadzieję, że prędzej czy później darczyńca lub darczyńcy przyznają się, bo chciałbym się jakoś odwdzięczyć, podziękować osobiście chociaż. Będzie odcinek z rozpakowania. Teraz tylko szybko otworzymy kartonik, bo u mnie się zbliża burza. Według prognozy w przeciągu niecałej godziny ma lać. W przeciągu niecałej godziny ma lać. Muszę ogarnąć jeszcze parę rzeczy przed deszczem. A teraz szybko tylko otworzymy. Zobaczyć to cudeńko. Kurczę. Nawet szalki takie. O, chyba kamerę niechcący z tego wrażenia odsunąłem. Nawet szalki widać jakieś konkretniejsze już. No, kosę ci, co są stałymi bywalcami, ci, co są stałymi bywalcami live'ów, to wiedzą, co to jest za kosa, ponieważ jakiś czas temu ją namierzyłem, przez przypadek na nią trafiłem, zainteresowałem się filtrem powietrza w tej kosie i na ostatnim live'ie właśnie wspominałem, że to może być godny konkurent Demona Turbo, bo Demon Turbo w swoim przedziale cenowym jak do tej pory nie miał konkurencji. Co prawda widzowie podesłali mi, że pod marką DU są sprzedawane kosy, które wyglądają identycznie, czyli prawdopodobnie z tej samej fabryki co Demon Turbo, ale mają dzieloną rurę, a ja nie lubię dzielonych rur. Zawsze są to większe wibracje i element, który jest kłopotliwy. Oczywiście, że te kosy z dzieloną rurą też dają radę i też doceniam ich wygodę, jak się do bagażnika kładzie.
Ale ja osobiście, kosząc większe ilości, większy obszar trudnego zielska, stwierdzam, że jednak sztywna rura jest trwalsza. To jest moje osobiste zdanie. Więc jeśli chodzi o kosy ze sztywną rurą w przedziale tam do 800 do 1000 zł, no to Demon Turbo wydawało się, że nie ma konkurencji. A tu proszę. Namierzyłem takiego Hortmasza. Powiedziałem o nim, pochwaliłem się, znaczy no, na ostatnim live'ie wspomniałem, że wygląda, przynajmniej na zdjęciach, na bardzo ciekawą alternatywę do Demona Turbo. No i kurczę, tylko właśnie kombinuję, skąd wziąć na niego pieniądze, bo tak znalazłem go niedawno. No i proszę, nie minął tydzień od live'a i kurier mi kosę przywiózł. No nie, po prostu no, mam chyba najlepszych widzów na świecie. To jest bez dwóch zdań. Bez dwóch zdań. Tworzymy tak wspaniałą społeczność. Tworzymy tak wspaniałą społeczność, że aż się wzruszyłem normalnie. Więc kurde, wybaczcie, dalej nie będę rozpakowywał. Ja muszę ogarnąć obowiązki, bo mówię, to już wygląda na to. Muszę trochę schować też tego, bo jest ładnie wyschło i chcę przed deszczem zdążyć. Tam może nie widać teraz na kamerce, ale kotłuje się już, według prognozy za godzinę ma tu lać i to ostro w mojej okolicy, więc ogarnę jeszcze obowiązki i jak już będzie po deszczu, to po prostu zrobimy rozpakowanie, zrobimy unboxing. Pozdrawiam Was wszystkich serdecznie, jeszcze raz bardzo dziękuję. Mam nadzieję, że darczyńca lub darczyńcy się ujawnią, bo chciałbym osobiście podziękować. Jeśli nawet nie na kanale, to chociaż na mailu niech się ujawnią. Bardzo dziękuję i do następnego. Widzimy się już wkrótce, już niedługo. Zabieram się ostro do roboty. Trzymajcie się, hej.